Cześć! Dzisiaj zapraszam do zrobienia przepysznej sałatki z pieczoną dynią, orzeźwiającym sosem oraz chrupiącymi orzeszkami. Jest przepyszna. Wystarczy tylko kilka prostych składników i zaczynamy. Będziemy potrzebować jedną średnią dynię. Środek oczyszczamy z pestek, następnie kroimy na mniejsze kawałki. Blachę wykładamy papierem do pieczenia, skrapiamy oliwą, następnie układamy kawałki dyni, solimy i wkładamy do rozgrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i pieczemy około trzydziestu pięciu minut, aż do miękkości. W międzyczasie kroimy pół cebulki, solimy oraz dodajemy winny czerwony ocet. Siekamy pietruszkę oraz przeciskamy dwa trzy ząbki czosnku, otartą skórkę z cytryny lub limonki, sok z połowy cytryny, solimy i dodajemy olej i odstawiamy na chwilę. W międzyczasie do moździerza dokładamy orzechy i rozgniatamy. Dodajemy miód i łączymy ze sobą te dwa składniki. Idealne połączenie. Następnie dynię obieramy ze skórki. Na półmisek wykładamy roszponkę oraz pokrojoną w kostkę upieczoną dynię. Wierzch posypujemy cebulką oraz serem feta. Polewamy pysznym, orzeźwiającym sosem oraz na sam koniec wykładamy nasze chrupiące orzeszki. Ta posypka jest przepyszna, chrupiąca. Sałatka jest idealna na jesień. Bardzo gorąco polecam Wam ten przepis. Cieszcie się smakiem sałatki i życzę Wam smacznego!